Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę pary Bitcoin do złotówki na giełdzie zondacrypto. Dzisiaj jest środa, 13 września 2023 roku. Analizę tradycyjnie przeprowadzamy na interwale dziennym. Ja używam oczywiście teorii fal Elliotta, klasycznych reguł analizy technicznej, no i do tego jeszcze czasami poziomów Fibonacciego. Jak widzicie, ostatnie dni przyniosły nam dosyć fajne wybicie wzrostowe. Zbliżę tylko troszeczkę nasz wykres. Bardzo fajne wybicie wzrostowe, które niestety praktycznie w połowie zakończyło się takim górnym cieniem. Lokalny szczycik, można powiedzieć, tej świecy to 114 900, no ale widać po raz kolejny, że mamy tutaj odpowiedź strony podażowej na ewentualne zapędy wzrostowe. Po raz kolejny są one po prostu tłamszone. Póki co zostajemy przy naszym scenariuszu spadkowym fali drugiej. Wydłuża nam on się w czasie, wydłuża nam on się w cenie. No ale tak to na ten czas zaczyna po prostu wyglądać. Wydłuża nam się po prostu ten cykl spadkowy. Cały czas liczymy na to, że gdzieś w okolicy przynajmniej dołka fali B ten cykl powinien dojść, a nawet możliwe jest zejście poniżej 100 tysięcy złotych. Oczywiście ten scenariusz jest możliwy tak długo, jak mamy do czynienia z ceną bitcoina, która znajduje się poniżej tutaj tych poziomów oporu technicznego horyzontalnego 115 631, 116 311, poniżej niebieskiej linii trendu i poniżej pomarańczowej linii trendu. Tak więc jak widzicie, tu jest bardzo duża przeszkoda dla byków, oczywiście z punktu widzenia czysto technicznego, tak? Do pokonania jest ta przeszkoda, jak najbardziej, jak każda zresztą, natomiast będzie ona, no niestety, ale konsumowała bardzo dużą ilość energii i bardzo dużą ilość momentum również, więc może się okazać, że po kilku nieudanych próbach wybicia tego poziomu byki po prostu zawrócą, rzucą ręcznik i zacznie się kontynuacja naszego cyklu spadkowego. Natomiast naruszenie oporu horyzontalnego linii niebieskiej, linii pomarańczowej będzie oznaczało gwałtowną zmianę planów. Trwałe jej naruszenie tych poziomów będzie oznaczało znacznie silniejszy ruch wzrostowy byczy niż można byłoby tutaj zakładać i w tym momencie nasz scenariusz spadkowy totalnie jest unieważniony. Dlatego właśnie, że tutaj Jest tak silna presja na byki, żeby jednak rzuciły ręcznik i zawróciły na południe, że przeciwstawienie się tej presji będzie wymagało bardzo silnego wzrostu w momentum, a to będzie oznaczało jednocześnie penetrację 122 477, a nawet szczytu tutaj na 128 774. Więc naprawdę ciekawa sytuacja na wykresie Bitcoina, warta obserwowania, warta tego, żeby się nią zainteresować, gdyż jej rozwiązanie, jej rozegranie przez uczestników rynku będzie kluczem do przyszłości ruchów cenowych, do zachowań cenowych na Bitcoinie do złotówki w ciągu najbliższych tygodni. Tak więc zostańmy czujni, na razie nie rozstaniemy się z naszym obecnym scenariuszem, czekamy na rozwiązanie tutaj tych przepychanych byków i niedźwiedzi. Zobaczymy, jak to zostanie przez rynek rozegrane. Tyle ode mnie na dzisiaj, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć, cześć.